Cześć, witajcie. Będę krzyczał trochę, bo jest bardzo głośno. Jesteśmy dzisiaj w Starachowicach. Jesteśmy na niesamowitym evencie. O, właśnie tu przebiega lider liderów. Jesteśmy na evencie menadżera nowej generacji. Jesteśmy na szkoleniu Mateusza Mrozowskiego. Ja dzisiaj jako jego trener pomocnik yy, będę wspierał go w tym, aby tutaj goście czuli się niesamowicie dobrze. Mamy stu uczestników, właśnie sala się zapełnia, stoły przygotowane. Yy, po prostu będzie fajnie. Chciałem was do, zachęcić do tego i będę coraz częściej mówił o tym, czym się yy, w tym roku zaczynam zajmować, ponieważ moją pasją jest budować zdrowe zespoły, zdrowe biznesy, yy, promować liderstwo z najwyższej półki. I to właśnie robimy tutaj yy, razem z Mateuszem, to robimy z ekipą trenerską, aby wprowadzać ludzi w liderstwo, w przywództwo, w sprzedaż najnowszej generacji, tak żeby ten klient był zawsze dopieszczony, był zadbany. I to mam na serduchu. Jeżeli jeszcze nie poznaliście Mateusza, wejdźcie na jego fanpage Mateusz Mrozowski. Tam dowiecie się wszystkich szczegółów. Mamy cykl szkoleń, który jest w cyklu takim comiesięcznym. Następne szkolenie jest trzydziestego marca w Warszawie, więc zapraszam już Ciebie dzisiaj serdecznie, abyś tam był, abyś spojrzał na nasze fanpage, zobaczył w ogóle, co robimy, czym się pasjonujemy, co, czy, co reprezentujemy. Myślę, że Cię to zainspiruje. Ja będę coraz więcej o tym mówił, dlatego yy, oglądajcie mnie. Yy, to jest mój pierwszy taki występ, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Myślę, że będę starał się coraz częściej i coraz więcej do Was mówić, bo, bo, bo chcę po prostu, chcę się dzielić tym, co mam w serduchu, moją pasją, yy, zainteresowaniami biznesowymi. Yy, tu z tyłu mamy też mini scenę. Będziemy mieli na końcu sesję z Michałem Raskiem, który nas tutaj wprowadzi też taką sesję medytacyjno-uwielbieniową, ponieważ chcemy promować też naszego Boga, Jezusa Chrystusa, który gra nam w serduchu i chcemy, nie chcemy się tym, tym wstydzić tego, chcemy o tym mówić, chcemy mówić, że tworzymy biznesy na najwyższych wartościach, na najwyższych standardach. Są to naprawdę najnowocześniejsze metody do tego, aby osiągnąć sukces w tym świecie, ale też w autorytecie naszego Boga. Dlatego pozdrawiam Cię serdecznie, życzę wszystkiego najlepszego. Do zobaczyska, hej!